Cześć, tutaj Michał Koper z portalu ringpolska kropka p l. Witam Was serdecznie, zapraszam na przedpołudniową prasóweczkę bokserską. Dziś zaczniemy od tematu polskiego. Jak być może wiecie, w najbliższy piątek w Kielcach odbędzie się gala Suzuki Boxing Night dwa. Jest to gala organizowana przez P Z B, Polski Związek Bokserski, nadzorujący teoretycznie boks olimpijski, ten amatorski, jak to się kiedyś mówiło. Na tej gali wystąpią gwiazdy polskiego boksu olimpijskiego, no ale, ale tam w pojedynku wieczoru zaprezentuje się Mateusz Masternak, który skrzyżuje rękawice z Siergiejem Radczenką i ta walka Siergieja Radczenki z Mateuszem Masternakiem to jest taka wielka ciekawostka tej gali, no i być może zapowiedź czegoś ciekawszego jeszcze na przyszłość. Mateusz Masternak, jak wiecie, to jest czołowy polski zawodowiec. Pięściarz, który postanowił jednak spróbować teraz swoich sił w boksie olimpijskim, awansować na olimpiadę, Igrzyska olimpijskie, przepraszam, słownikowych purystów, bo tak się podobno powinno dokładnie mówić, no ale Igrzyska Olimpijskie przesunięto na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy i teraz Mateusz Masternak jest w emocjonalnych rozterkach, czy boks zawodowy, czy amatorski. No i ta, ta gala, ta walka to jest takie wyjście naprzeciw P Z B, naprzeciw Mateuszowi Masternakowi, jego oczekiwaniom, bo Mateusz na, za tę walkę zarobi, zarobi też Siergiej Radczenko. Będzie to teoretycznie walka zawodowa, ale będzie punktowana przez sędziów boksu olimpijskiego. Będzie na dystansie ośmiu rund, więc no, to nie jest dystans boksu olimpijskiego, teoretycznie walka zawodowa, ale bez spisywania wyniku do rekordu pięściarzy. Najpierw posłuchajcie, co mówi na temat tego pojedynku Grzegorz Nowaczyk, czyli prezes P Z B, a potem kilka słów mojego komentarza. Taka ciekawostka odnośnie tej gali, być może przyszłości polskiego boksu zawodowego. Grzegorz Nowaczyk mówi: zawodnicy podpisali kontrakty, mowa tu o Masternaku i Radczence, dostaną garze, nie będzie to żaden sparring, ale normalna, bardzo dobra walka o zwycięstwo. W P Z B chcemy zapewnić Mateuszowi jak najlepsze warunki finansowe i choćby dlatego organizujemy walkę z Radczenką. Mamy jeszcze inne ciekawe plany, ale o nich powiemy na konferencji prasowej przed galą. Co to mogą być za plany? No nieoficjalnie mówi się, nie jest to żadna tajemnica w środowisku, że P Z B chciałoby wrócić do nadzorowania boksu zawodowego w Polsce. Kiedyś to była norma, tak? Kiedyś to P Z B sprawowało nadzór nad boksem zawodowym w Polsce. Była komórka wydzielona do boksu zawodowego, no i tam to wszystko się odbywało, no ale potem A I B A, sama A I B A, czyli Międzynarodowa Federacja Boksu Olimpijskiego, chciała organizować boks zawodowy, była ta, ta liga zawodowa, było W S B też. No i trzeba było wydzielić komórkę tę zawodową, wyrzucić poza P Z B. Na czele tego wszystkiego stanął Krzysztof Kraśnicki, założył firmę, potem organizację o nazwie P W B Z, czyli Polski Wydział Boksu Zawodowego. No ale no teraz mówi się nieoficjalnie, że boks zawodowy może wrócić z powrotem do P Z B, także no, ciekawa sytuacja. Pamiętacie, ostatnio było dużo zamieszania wokół Austriaków, Niemców, no ale pracujących dla Austriackiej Federacji, sędziujących walki w Łomży. Ten werdykt kontrowersyjny walki Szpilka Radczenko. Dużo było zamieszania. Dlaczego Austriacy? Dlaczego Austriacy? Ano dlatego, że grupa Knockout Promotions nie była w dobrych relacjach z P W B Z i mogła sobie zaprosić na galę do nadzorowania zupełnie inną federację. Nie jest to nic dziwnego i działo się tak w przeszłości już w Polsce, natomiast teraz, tem, teraz Podobno są plany, <laughs> żeby, żeby wciągnąć do P Z B z powrotem boks zawodowy. Kto stanie na czele tej komórki do spraw boksu zawodowego, jeśli faktycznie ona powstanie. Zobaczymy. Zobaczymy. W każdym razie dużo ciekawych informacji być może będzie jutro na tej konferencji prasowej w Kielcach. Ja na niej będę, także dostaniecie też informacje z pierwszej ręki, co tam się wyprawia. No i wywiady, tak, czy z Mateuszem Masternakiem, czy z Siergiejem Radczenko, materiał też z gali, także serdecznie zapraszam jutro i pojutrze na kanał. I to tyle, jeśli chodzi o ten kielecki wariant. Może będzie coś ciekawego na przyszłość. I teraz przechodzimy do boksu zawodowego. Kolejny temacie, który sobie tutaj wypisałem, temat, na który na pewno wielu z Was czeka. Manuel Charr, syryjski diamentowy chłopiec, podpisał kontrakt promotorski z Erolem Ceylanem, z takim promotorem rezydującym w Niemczech. No i ma poważne plany, chce boksować za oceanem, w Stanach Zjednoczonych i mówi, moi drodzy, słuchajcie, jestem przekonany, że Erol, czyli Erol Ceylan, ze swoimi kontaktami w U S A będzie dla mnie idealnym partnerem. Chciałbym zawalczyć z Andym Ruizem Juniorem, a potem na celownik wziąć Tysona Fury'ego. Wysoko mierzy nasz diamentowy chłopak, no, szans żadnych raczej nie miałby ani z jednym, ani z drugim, no ale plany ma, no i ma przede wszystkim w posiadaniu, jest w posiadaniu pasa W B A Regular, tego zwykłego pasa W B A wagi ciężkiej, z kim on będzie bronić. Zobaczymy, no może to będzie jakaś karta przetargowa, tak, żeby zorganizować tę walkę z Andym Ruizem Juniorem. Manuel Charr po raz ostatni boksował w listopadzie dwa tysiące siedemnastego roku, zresztą został złapany na dopingu po tej walce, sprawę jednak, sprawę jednak unieważniono, bo tam były jakieś problemy z próbką B, o ile dobrze pamiętam. No w każdym razie ostatni boks listopad dwa tysiące siedemnasty, no i nadal jest mistrzem świata W B A wagi ciężkiej, tym regularnym. On miał w tym roku zmierzyć się z Trevorem Bryanem, czyli z mistrzem tymczasowym, bo federacja W B A mistrzów ma wielu w każdej kategorii wagowej, no ale do tego pojedynku prawdopodobnie nie dojdzie, nawet był przetarg na tę walkę, ale, ale, ale do <laughs> walki z Manuelem Charrem ustawia się już, już w kolejce Fres Oquendo, czyli zawodnik, który po raz ostatni boksował sześć lat temu. W dwa tysiące czternastym roku zresztą walkę przegrał z Rusłanem Czagajewem, no ale były różne tam chocki, klocki takie sądowe, no i na mocy postanowienia sądu Fres Oquendo ma prawo do walki o pas W B A <laughs> regular z Manuelem Charrem, więc kto wie, no być może to Oquendo dopcha się do walki z Manuelem Charrem. Federacja W B A to jest niestety jeden wielki patostream, jeśli chodzi o te wszystkie e, sprawy mistrzowskie. Można ich śmiało nazwać Danielem Magicalem wśród federacji bokserskiej. Co chwila coś wymyślano. W każdym razie Manuel Charr na razie nie mówi o Oquendo, na razie mówi o Andym Ruizie Juniorze i, i Tysonie Furym. Wysoko chłopak mierzy, tylko pochwalić. No i na koniec jeszcze waga ciężka. Eddie Hearn, moi myly, tłumaczy się ze słów a propos walki Anthony'ego Joshua z Tysonem Furym. Pamiętacie, niedawno ogłoszono triumfalnie, że wszyscy się dogadali, że dwie walki będą w dwa tysiące pierwszym roku, ale niedawno wam też mówiłem o tym, że Eddie Hearn mówi, że lepiej niech Fury najpierw zwalczy z Dillianem Whyte'em. No wydaje mi się, takie mam wrażenie przynajmniej, tak? Być może to jest tylko moje wrażenie, że jednak Hearn mniej się spieszy do tej walki z Furym niż obóz Fury'ego do walki z Joshuą. I posłuchajcie, co a propos tych informacji, zresztą cytowanych też jego słów odnośnie walki Fury Joshua powiedział teraz Eddie Hearn w wywiadzie dla Sky Sports. Udzieliłem wywiadu Sky Sports, informując po prostu, że Joshua i Fury zaakceptowali podział pieniędzy oraz fakt, że stoczą ze sobą dwie walki. Powiedziałem jednak, że przed nami wciąż daleka droga, a potem ciężko było mi uwierzyć w to, co czytam. Czyli Eddie Hearn sugeruje, że przekręcono jego słowa. Wiem, że teraz wszyscy są mistrzami clickbaitów, ale to przeszło moje oczekiwania. Trzeba podkreślić, że porozumienie w kwestiach finansowych jest bardzo ważne, ale pozostało tyle detali, których nawet jeszcze nie zaczęliśmy omawiać, że nie można mówić o pewnej walce. Ważne, że obie strony chcą tego pojedynku, to na pewno ułatwia sprawę. Moje słowa zostały trochę przekręcone, jednak to też pokazuje, jak bardzo wszyscy chcą tę walkę zobaczyć. No jasne, że wszyscy chcą tę walkę zobaczyć, tylko pytanie, czy wszyscy chcą w tej walce wziąć udział. Taki jest mój komentarz. No ale zanim Anthony Joshua wyjdzie w przyszłym roku ewentualnie do Tysona Fury'ego, to w tym roku jeszcze czeka go obowiązkowa obrona pasa I B F z Kubratem Pulewem. Potem być może jeszcze obowiązkowa obrona pasa W B O z Oleksandrem Usykiem, który nam się tutaj delikatnie do kolejeczki jako obowiązkowy challenger wpycha. Eddie Hearn, czyli promotor Anthony'ego Joshua, zdradził, w jakich okolicznościach chciałby zorganizować, w jakich warunkach chciałby zorganizować walkę Joshua Pulew. Właśnie, wiadomo, są teraz te restrykcje koronawirusowe, walka na stadionie odpada, a Edward liczy jednak, że na tym pojedynku Joshua, czyli swojej największej gwiazdy, zarobi dużo pieniędzy. No i co zrobić, żeby zarobić? Otóż Eddie Hearn wymyślił, że zrobiłby taką galę w formacie stolikowym, ekskluzywną dla tysiąca widzów. No to tych stolików chyba musiałoby się tam trochę zmieścić na tej sali, nie wiem, co jakaś sala weselna odpada na pewno, jakaś pewnie wielka hala z dużą liczbą stolików. Tysiąc osób widzi Eddie Hearn na tej gali i oszacował, że wpływy z tej imprezy wyniosłyby siedemnaście milionów dolarów. Jeśli siedemnaście milionów podzielicie sobie przez tysiąc w pamięci albo na kalkulatorze, to wyjdzie wam siedemnaście tysięcy za bilet średnio. Także nie licha impreza, więc moi drodzy, jeśli ma, nie macie pomysłu na prezent gwiazdkowy dla kogoś bliskiego, a macie wolne siedemnaście tysięcy dolarów średnio, no to sprawdźcie mu bilet na walkę Joshua Pulew. No takie plany ma Eddie Hearn. Jak wiadomo, były też inne pomysły, żeby organizować te gale gdzieś za granicą, no ale Wielka Brytania to Wielka Brytania, jeśli dałoby się wyciągnąć siedemnaście milionów z takiej stolikowej gali, no to po co gdzieś lecieć do Emiratów. Na razie to tyle w tej prasóweczce, a za parę godzin zapraszam już Was serdecznie, jak zwykle, na wywiad. Drugą część wywiadu Andrzeja Z Andrzejem Wasilewskim i w tym wywiadzie będzie między innymi o Arturze Szpilce. Gorący ostatnio temacik, co dalej ze Szpilą. Wczoraj było, był fragment o między innymi o gali w Arłamowie, o tej nowej sytuacji na rynku promotorskim, telewizyjnym. Na końcu będzie link do tego wywiadu, jeśli nie widzieliście, a za parę godzin wywiad z Andrzejem Wasilewskim o Arturze Szpilce, a już jutro Was zapraszam serdecznie. Konferencja P Z B z Kielc z udziałem Mateusza Masternaka, też i Siergieja Radczenki, a w piątek gala. Na razie to tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia i do usłyszenia.
Z jednej strony chcę wierzyć, że tak, z drugiej strony mam obawy, że nie. Natomiast on walczył tak słabo z Radczenko, że albo to świadczy o tym, że jest po prostu już zupełnie wyboksowany i na to mimo Artura najszczerszych chęci być może już się nic nie poradzi.